Karol, to dzięki tobie jakby e, dzisiaj polska sceny walki, sporty walki wyglądają tak, jak wyglądają. Wprowadziłeś polskie, do Polski brazylijskie jiu-jitsu, z tego się by narodziły walki M M A. Byłeś pierwszą osobą, która e, podjęła walkę w tej, w jednej z najtwardszych formuł M M A i, i pierwszym zwycięzcą w Polsce.
No chyba przeceniasz mnie tutaj troszeczkę. Faktem jest, że
Ale do ojcostwa się przyznajesz.
do ojcostwa się przyznaję. Faktem jest, że wpadłem pierwszy na ten pomysł, żeby ściągnąć brazylijskie jiu-jitsu. No a brazylijskie jiu-jitsu zaistniało głównie dzięki walkom międzystylowym. Sam, sam nie uważałem się za wielkiego zawodnika i nigdy nim nie byłem, ale uważałem, że powinienem w celu właśnie popularyzowania stoczyć tą pierwszą walkę, no i ją na szczęście stoczyłem i z dobrym rezultatem. Reszta, mówiąc szczerze, potoczyła się już bezwiednie, beze mnie.
Jako, jest, jako mistrz jesteś bardzo skromny, ale tak, taka już rola mistrza. E, to, co dzisiaj widzimy, piękne dziewczyny, piękny show. E, no, zupełnie to nie przypomina tych pierwszych treningów, kiedy z kasety uczyliśmy się technik, nie wiedząc tak naprawdę, o co chodzi. Pełen profesjonalizm. E, jak oceniasz M M A, które startowało, raczkowało, a dzisiaj? Czy to już jest silny sport?
Uważam, że różnica jest naprawdę potężna. Pomimo że w tym naszym sporcie nie ma wielkich pieniędzy, ale widać ogromny entuzjazm, jacy ludzie wkładają w organizację. Widać właśnie tak, jak powiedziałeś, piękne dziewczyny, dobrze zorganizowane miejsca, ludzie są zadowoleni, a co jest najważniejsze, widać, że poziom zawodników rośnie naprawdę wysoko.